Zbliża się godzina piętnasta, to jest czas faktów R M F F M, a my przenosimy się do studia faktów.
Przy mikrofonie Karolina Michalik i Bogdan Zalewski.
Zapraszamy. Sędziowie Sądu Najwyższego na razie nie mogą zwrócić odpraw.
O powodach dowiedział się warszawski dziennikarz R M F F M.
W zimowym raporcie drogowym opiszemy warunki jazdy w Małopolsce.
Frapujące są doniesienia naukowe z Wielkiej Brytanii.
Posłuchajcie o nowym aparacie diagnozującym raka, a działającym jak alkomat.
Na koniec lista popularnych w Polsce dziecięcych imion. Sędziowie Sądu Najwyższego, którzy wrócili do pracy w związku z postanowieniem Unijnego Trybunału Sprawiedliwości, nie mają jak zwrócić odpła- odpraw wypłaconych w związku z odesłaniem ich w stan spoczynku.
Do zwrotu świadczeń zobowiązuje ich znowelizowana ustawa o Sądzie Najwyższym. Jednak, jak ustalił Tomasz Skory, zwrot jest na razie niemożliwy. Tomku, yy, wyjaśnij dlaczego.
Dokładnie, dzień dobry. Dlatego, że sposób, tryb, rodzaje i termin zwrotu wypłaconych sędziom świadczeń oraz sposób ustalenia ich wysokości miał określić w rozporządzeniu minister sprawiedliwości. Chociaż ustawę, która o tym mówi, uchwalono sześć tygodni temu, a pierwszego stycznia ogłoszona i podpisana weszła już w życie, Zbigniew Ziobro takiego rozporządzenia wciąż nie wydał. Ministerstwo wyraźnie zlekceważyło więc elementarne zasady techniki legislacyjnej, które dopuszczają wprawdzie wydanie rozporządzenia do ustawy po jej ogłoszeniu, no ale powinno to nastąpić przed dniem jej wejścia w życie, a na to już jest niestety za późno. Jak się dowiedziałem w resorcie, w resorcie Sprawiedliwości dopiero trwa praca nad przygotowaniem tego rozporządzenia.
I co teraz? To fakty w R M F F M. Ponad pięćdziesięcioro dzieci i kilkunastu pracowników przedszkola w Parnowie obok Koszalina zostało ewakuowanych. W budynku włączyła się czujka czadu.
Nikomu nic się nie stało. Strażacy sprawdzają teraz, skąd dokładnie ulatniał się tlenek węgla.
Trzy dużych rozmiarów niewybuchy odkrył sztorm w okolicach kanału Jamneńskiego w Mielnie w Zachodniopomorskiem.
To prawdopodobnie bomby z czasów drugiej wojny światowej. Na znalezisko natknął się spacerowicz. Do Mielna jadą saperzy.
Jak wyglądają te niewybuchy? Zobaczcie na R M F dwadzieścia cztery kropka p l.
Zderzenie dwóch ciężarówek na krajowej dwunastce w Rękoraju między Piotrkowem Trybunalskim i Łodzią. Trasa jest zablokowana.
Wyznaczono objazd przez autostradę A jeden.
Trudne warunki panują na drogach. Na południu kraju przechodzą burze śnieżne.
Trasy w Małopolsce patroluje Marek Wiosło. Marku, gdzie kierowcy muszą szczególnie uważać?
Intensywnie śnieg pada na południu Małopolski, mimo że na drogach cały czas pracują pługopiaskarki, to nie nadążają one odśnieżać dróg. Biało jest na krajowej dwudziestce ósemce pomiędzy Rabką a Nowym Sączem. Trudne warunki do jazdy także w okolicach Krynicy, Piwnicznej Zdrój i na samej Zakopiance. Tam mocno spowolniony ruch pomiędzy Lubniem a Chabówką. Zamiecie śnieżne także na Podkarpaciu, szczególnie w okolicach Przemyśla i w Bieszczadach.
Uczeni z Uniwersytetu w Cambridge rozpoczęli badania nad nowym urządzeniem diagnostycznym, które ma pomóc w walce z rakiem.
Uczestniczy w nich tysiąc pięćset pacjentów. Łączymy się z naszym korespondentem Bogdanem Frymorgenem. Bogdanie, na czym polegają te prace?
Uczestnicy testu poddają się dziesięciominutowym badaniom. Są one kompletnie nieinwazyjne i polegają na analizie wydychanego z płuc powietrza. Na podobnej zasadzie działa alkomat, który w oddechu wykrywa ślady alkoholu.
Komórki rakowe nie rozwijają się normalnie, w związku z tym wydzielają substancje, których obecność w organizmie jest nienaturalna. Podczas testów próbujemy stworzyć wzory odczytów, które mogłyby zostać użyte w diagnostyce, mówi profesor Rebecca Fitzgerald z Uniwersytetu w Cambridge. Zastosowanie takich urządzeń ograniczyłoby liczbę wykonywanych biopsji i innych uciążliwych zabiegów, poprawiłoby komfort pacjentów i byłoby dla służby zdrowia źródłem sporych dochodów.
Na portalu Twoje Zdrowie R M F dwadzieścia cztery kropka P L możecie zobaczyć, jak dokładnie wygląda to urządzenie.
Znamy najpopularniejsze imiona, jakie rodzice nadawali swoim dzieciom w zeszłym roku.
Zuzanna wygrywa wśród imion dla dziewczynek.
A najwięcej chłopców dostało na imię Antoni.
Nasz reporter Michał Dobrołowicz zapoznał się z tymi statystykami. Michale, dzień dobry.
Dzień dobry, Karolino i Bogdanie.
Jakie jeszcze imiona były popularne?
<laughs> Witamy.
Julia i Zofia, a dla chłopców Jakub i Jan.
Paweł też jest ładny. Takie typowo nasze. Kamil. Nazwałam Paulinka. <laughs> Wcześniej miałam na osiedlu taką dziewczynkę, właśnie koleżankę. Myślę, że może jednak jakaś Stefania, to jednak chcemy po babci, prababci.
Coraz częściej rodzice nadają też bardzo oryginalne imiona. W ubiegłym roku w Polsce urodzili się na przykład mały Dexter i Aisha.
Proszę bardzo. A jakie inne oryginalne imiona nadawali rodzice?
Sprawdzimy to w kolejnych faktach.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.